Od niedawna zacząłem pracować nad obszernym filmem o najlepszych czasach margonemskiego YouTube'a. I wiecie co? Stanął w miejscu, bo nie wiem, czy wypowiadać się subiektywnie, czy tak jak faktycznie zostali zapamiętani. Ogólnie ciężko mi oceniać innych publicznie i jakoś nie lubię tego robić, dlatego gdyby ten film kiedyś ujrzał światło dzienne, to musi być wyjątkowo dobrze wykonany. W ostatnim czasie głośno robi się wokół kwestii przekrętów na Eterni, kolesiostwie i kontrowersji związanych z wynagradzaniem twórców o cukierkowym podejściu. Te wszystkie rzeczy zostały doskonale ujęte przez Kierdeza i Kajrusia w ich najnowszych filmach, do których was odsyłam. Ja natomiast chciałem się skupić na klasyfikacji margonemskiego YouTube'a i powiedzieć wam, dlaczego jest on podzielony na takie jakby dwa odrębne obozy. Nie chcę tutaj wymieniać konkretnych osób, ale chyba wszyscy wiemy, kto nigdy nie wyraził negatywnej opinii na temat gry i jej twórców. Nawet w sytuacjach, gdy są o to pytani, używają sformułowań typu spokojnie, oni nad wszystkim panują i wiedzą, co robią, lub hehe, no wiecie, nie wszystko jest idealne. Ciężko stwierdzić, dlaczego tak jest, być może ma to jakieś szersze powiązanie z pewnymi osobami. Rozumiem, że nie każdemu zależy na zaangażowaniu w sprawy wewnętrzne gry i preferuję pozostanie neutralnym, ale po kilkunastu latach grania w nią warto byłoby wyrobić sobie przynajmniej jakieś zdanie na temat tego, co się w niej aktualnie dzieje. Czasem warto powiedzieć, że coś nam się nie podoba, zamiast ciągle przedstawiać grę tak, jakby była pozbawiona wad. Takie osoby ostatnio dostały właśnie kuferki, ale prawda jest taka, że nie przynoszą one niczego wartościowego dla rozwoju gry. To właśnie my, osoby wytykające błędy występujące w grze, przyczyniamy się do tego, że coś w tym kierunku faktycznie się zmienia. Jesteście tak abstrakcyjni, że nie można tego luźno powiedzieć, tylko trzeba wam wykręcać głośne afery, bo inaczej tego nie widzicie. Eukil dało wam dziesiątki genialnych pomysłów, a wy to zlaliście. Na przykład w filmie pod tytułem Jak expić w dwa tysiące dwudziestym roku, który na ten moment zdobył pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Jest to ogromna ilość, ciężko dostępna dla kogokolwiek innego, szczególnie w tamtych czasach, gdzie większość osób się już wypaliła. A tutaj parę przykładów. Jacob nagrał film o liście gończym i po czasie zablokowali go. Z hełmem było podobnie. Od tamtej afery wprowadzili automatyczne zabezpieczenia na panelu związane z nieprawidłową treścią. Chcecie więcej? Nie ma problemu. Jedziemy dalej. Mój film na temat skryptów aukcyjnych prawdopodobnie również wpłynął na decyzję o wprowadzeniu możliwości odwiązania itemów w handlu i powiadomienia o niskiej kwocie wystawionego przedmiotu na aukcję. Film o One Night Casino pewnie sprawił, że nowa odsłona będzie miała inne, nowe minigierki. Tak samo nie sądzę, że zwróciliby level Skolinowi, gdyby nie medialna nagonka Danamisa. To tylko kilka myśli, które aktualnie przychodzą mi do głowy. Nam nie chodzi o to, żeby zniszczyć tę grę, tylko po prostu na przestrzeni lat widzimy to, co się z nią dzieje i w jakim kierunku zmierza.
Jest nam po prostu przykro, jak na naszych oczach niszczycie naszą ukochaną grę. Przez lata dzielimy się pomysłami na balans, otchłań, łaźnie, zestawy umek, a zauważcie, że te wszystkie osoby mają wysoki staż i dużo wiedzą na temat samej gry. Więc traktowanie nas jako wrogów publicznych jest totalnie nie na miejscu. Mówimy to, co myślimy, a że jest to zazwyczaj negatywne, to nie jest nasza wina, tylko wasza. No bo co to za kretyn wpadł na świetny pomysł, że poprzenoszą legi z jednej E dwa do drugiej i będą się chwalić, że uwaga, ma to sens. Gdzie później niektóre dwójki zostają z jedną legą, jak na przykład Amuno. Do tego nowe legi zazwyczaj są gorsze od starych, gdzie kompletnie zaburza to grę. Zwłaszcza, że tych starych legend nie wycofują. Przykładem tego mogą być na szyję i łapy Swaduga, albo to, że obniżają level legend. No co jak co, ale ja wolałbym ulepszyć buty z S K na plus pięć, które mają sto sześćdziesiąty trzeci level, niż te, które mają sto sześćdziesiąty. Takich przykładów jest o wiele więcej. Lepiej ten stracony czas, którego podobno nie macie za dużo, poświęcić na coś bardziej pożytecznego, na przykład kolejny sezon smoczych kuferków. Wracając, myślicie, że kto dostał te kuferki? To nie wszystkie osoby, które nagrały filmy z openingu na nowym interfejsie. No bo w końcu komu zależałoby na tym, żeby pokazać, że administracja jest super i nagradza osoby promujące grę. Swoją drogą, patrząc na niektóre odcinki, to chyba można stwierdzić, że im się udało.
Wjeżdżamy z tą skrzyneczką i... Bu! Wid! O Boże, człowieku! Co jest? Ile rzeczy? Nie no, Margonem oszalało!
Dla jasności, to nie jest mi smutno, że ja nie dostałem, bo to byłoby co najmniej dziwne, jakbym dostał, ale nie oszukujmy się, że ten film z hełmem był dla nich upokorzeniem. Co nie zmienia faktu, że gdyby na panelu zachowali się normalnie, to być może narracja tego filmu byłaby zupełnie inna. Tak samo co miał powiedzieć Jacob, który pojechał na Margo Campa z pozytywnym nastawieniem, a ostatecznie zawiódł się, jak bardzo administracja może mieć w dupie swoich graczy. Sposób, w jaki administracja postąpiła, pokazuje, jak łatwo można uciszyć osoby, które w przyszłości będą chciały wyrazić negatywną opinię. Cała ta sytuacja pokazuje, że pozornie lepiej trzymać dobre stosunki z twórcami gry i się nie wychylać. Propsowanie pupilków, a zamykanie się kompletnie na inne osoby to chyba nie jest najlepsze rozwiązanie. Oczywiście, że dla nich byłoby lepiej, gdyby Kierys nie nagrał tego filmu, ale dzięki temu, że to zrobił, to przynajmniej przy następnym przekręcie może zastanowił się dwa razy, czy było warto. Bo to właśnie taka działalność uświadamia innych graczy, jak naprawdę jest. Bo na przykład gdyby nie takie filmy, to wiele ludzi by się w ogóle o tym nie dowiedziało i sprawa rozeszłaby się po kościach. Spójrzmy na skalę tego przedsięwzięcia. Co takiego zrobił Kaiser, że nie dostał kuferka? Powiedział, że mu się umki nie podobają? Przecież on przez te osiem lat ciągle promował wam grę, a wy się teraz tak odwdzięczacie. Również Gandalf zaczął nagrywać świetne filmy w tematyce Margonem, w które wkłada wyjątkowo dużo pracy, jeśli chodzi o research. On również nie dostał kuferka. Hmm, ciekawe, czy ma to związek z poświęceniem ostatnio większej uwagi konkurencji. Udało mu się nawet przeprowadzić wywiad z Salemem, a to już coś znaczy.
A no i że teraz jest głośno o tej aferze Venirowej, to powiem wam, co ja o tym myślę. Kasa wydymał administrację, Venira wydymała graczy, a niedługo zbliża się spotkanie w Krakowie. Podobno to jest miejsce na załatwianie różnego typu spraw. Co byście powiedzieli, gdyby zarządcą Nowego Świata był jakiś Lizodub Garmory? Bo ja mam jakieś przeczucie, że za niedługo coś takiego będzie miało miejsce. Oczywiście na specjalnych warunkach. A Haji już nie ma, a wy chcieliście zadbać o swój P R. No to muszę powiedzieć, że zajebiście wam to wyszło. Czapki z głów.